Hej, dzień dobry. Dzisiaj mamy środę, środeczek tygodnia. My właśnie wybieramy się na drugi dzień zajęć w naszym <laughs> miejskim ośrodku kultury. I wyszło słońce, więc z tej okazji wkracza sukienka, bo często, gęsto jak nie mam jakoś dłużej na sobie sukienek, to pojawiają się pytania, czy coś się stało. Nie, nic się nie stało, po prostu wiecie, jakoś tak staram się za długo nie zastanawiać nad tym, co mam dzisiaj założyć, więc jeśli chwycę spodnie, to zakładam spodnie. I po kolei. Bazą jest oczywiście, tak jak widać, ta dość długa sukienka, którą złapałam na Vinted i to jest Ellen Store, coś takiego. Początkowo powiem Wam szczerze, jakoś tak nie byłam do niej przekonana, bo tutaj taki dość wyraźny jest ten rozpierdak, ten <laughs> wywietrznik dla nogi, ale y, mówię, no okej, zawsze wiecie, tą nóżką można zarzucić, jakby przyszło mi gdzieś kiedyś tańczyć. No i ma też dość konkretny y, dekolt. No i tak, co? Dołożyłam do tego taki naszyjnik z serduszkiem, co by jednak, wiecie, wzrok przyciągnąć tu, nie tu. Założyłam takie białe kolczyki, to jest jakiś taki nieokreślony kształt, ale bardzo mi się spodobało, one są takie emaliowane i mówię, będą dobrze po prostu wyglądać z tą sukienką, taki biały akcencik przy uszach. Czarna torebka, taki wiecie, mój standardowy dodatek, bardzo ją lubię i dostałam ją na urodziny dwudzieste, trzydzieste, co ja z tymi dwudziestymi urodzinami, kiedy to było? I na nogach mam po prostu klapki Lasockiego, które ostatnio <laughs> wygrzebałam gdzieś z mojego sekretnego pokoju. Ja je bardzo lubię, one są dość wygodne, praktyczne i pomyślałam, że po prostu o tak dzisiaj będę latać po tym naszym Pasymiu, zatem my uciekamy, bo jest już późno, a myślę, że na zajęciach nikt nie będzie specjalnie na nas czekał. Guten Morgen, Sonnenschein. My właśnie wychodzimy na trzeci i ostatni dzień zajęć w Moku. Dzisiaj ma być jakaś wodna bitwa, więc nie ukrywam, sama jestem bardzo ciekawa, co z tego wszystkiego wyniknie, czy pogoda pozwoli poszaleć, czy może niekoniecznie. I ja dzisiaj ubrałam się tak um, lekko, nawet nie wiem jak nazwać to. No, codziennie po prostu. Mam jedną z moich ukochanych koszul, ona jest w takiej jabłuszka, ona jest po prostu przesłodka, przeurocza i bardzo praktyczna, jeśli chodzi o noszenie. Tak, nie malowałam się, bo mówię, nie wiem jak się skończy ta bitwa, czy też będę wracać mokra, czy nie, a nie chcę, żeby coś mi spływało po twarzy. Więc taka koszula, no mówię, ona jest naprawdę fantastyczna, bardzo dobrze mi się ją nosi. Do tej koszuli dobrałam te kuloty, które mam już lat kilka z Zalando, gnieciuchy niesamowite, ale trudno, kto by się tym przejmował. Oczywiście siata, taka moja neonowa siata, co by zmieścić ręcznik, ubrania na zmianę. Może jeszcze jakieś musiki szybko y, wrzucę. I na nogach mam y, trampeczki w kwiatki, takie beżowe, przeurocze i wydaje mi się, że całość tworzy dość y, Że wszystko tworzy dość spójną całość. Naszyjnik, ten co miałam ostatnio, takie serduszko, kolczyki małe, kółeczka z Pandory, co by było wygodnie. Część włosów spięta i co? I my lecimy. Dzień dobry, witam się z Wami kolejnego dnia i pokazuję Wam stylóweczkę na szybki wypad do Szczytna, na zakupy, na zrobienie zwrotów. Stwierdziłam, że wyciągam moje ubrania teraz na potęgę, bo lato się kończy, więc chciałabym jednak tą sezonowość niektórych rzeczy w pełni wykorzystać. I tak, założyłam taką bluzkę, koszulę, która nieco hippie mi się kojarzy przez to, że jest taka, wiecie, bardzo kwiatowa, kolorowa. Ona ma dość głęboki dekolt. Tutaj jest, jak widać, zapinana na guziczki. I to jest bluzka marki Nare, którą mam już parę lat i nie powiem Wam, szczerze mówiąc, jak tutaj z jej jakością, bo nie jest to też rzecz, którą noszę jakoś turbo regularnie, ale już o tej spódnicy mogę Wam powiedzieć słów kilka, że jeśli kiedyś ona wróci do sprzedaży albo nie wiem, na Vinted będziecie się zastanawiać, czy ją wziąć, czy nie, to uważam, że jak najbardziej warto, bo ja ją noszę, piorę, noszę, piorę, naprawdę z niej korzystam dość często i ona nadal jak dla mnie wygląda fantastycznie. Oczywiście to jest gnieciuch, no ale no wiecie, taki urok pewnych materiałów. I co uważam, że tutaj te dwie rzeczy bardzo fajnie mm, ze sobą wyglądają. Torebka, jak widać, wypchana po brzegi, ale lecimy zrobić zwroty w Sinsayu, więc stwierdziłam, że wezmę tą moją siatę, żeby najpierw ją opróżnić, potem znowu, żeby ją załadować rzeczami. I wiecie co? Stwierdziłam, że założę klapki, jakoś tak tutaj najbardziej mi one grają, zresztą zaraz skończy się po prostu ich czas, bo połowa września niestety, co zbliża się do nas już, tak wiecie, mocno. I co? Tak się dzisiaj prezentuje, jak widać jest dość jasno, kwieciście, tak hiszpańsko, przez tą falbankę bym powiedziała. I co? Ja uciekam. Hej, dzień dobry. W sobotę my właśnie zbieramy się do Dinoparku, do Malborka. Tyle lat mówiliśmy, że pojedziemy, no i w końcu przyszedł ten dzień, wykorzystujemy ciepłą, ale nieupalną sobotę. I co? Pokazuję Wam, co mam dzisiaj na sobie. W związku z tym, że jedziemy do takiego dzikiego, pierwotnego miejsca, stwierdziłam, że założę kolarki w panterkę. To jest nówka sztuka i w zasadzie jedyna rzecz z wyprzedaży w Sinsayu, którą sobie wzięłam. Dobrałam taką ciemną, czekoladową torebkę, co by wiecie, mieć pod ręką podstawowe rzeczy. Typu właśnie chusteczki, telefon, no, kluczyki, no wiecie, taką całkowitą podstawę, bo resztę będziemy mieć w takiej torbie z wkładami chłodzącymi, do tego bluzka z lumpa, tutaj z taką falbanką, ona jest bardzo fajna, <laughs> bardzo mi się spodobała.
I buty, trampeczki, bo mówię, na pewno będziemy jednak trochę chodzić, więc wiecie, co by człowiek miał odrobinę komfortu. Stwierdziłam, że trampeczki będą tym najlepszym wyborem. No i co? Tak się dzisiaj prezentuje. Dzień dobry. Mamy dzisiaj piękny dzień, więc my lecimy na spacer. Zaraz dowiemy się gdzie. Ja z tej okazji stwierdziłam, że założę taką prześliczną, czerwoną sukienkę na ramionczka, która tutaj jest prosta, ale ma punkt dekoracyjny w postaci falbanek i jakoś tak kojarzy mi się przez to z gorącą Hiszpanią. To jest sukienka złapana za osiem złotych w lumpie i pokażę Wam jeszcze, jakie dodatki do niej dobrałam. Ok, i jeśli chodzi o dodatki, to tak, wyciągnęłam takie czarne kolczyki ze złotym motylkiem. Tak pomyślałam, że pójdę właśnie w taką kolorystykę czarno-złotą. Widać je? Myślę, że je widać. Do tego dobrałam naszyjnik, to jest kwiatki Ewki. Taka polska marka w zasadzie można by powiedzieć, działająca tutaj u nas w Pasymiu. Pani robi na bieżąco różne takie naszyjniki, czyli zalewa po prostu kwiatki, ale nie tylko kwiatki, bo też kawę żywicą i w ten sposób powstają takie, można by powiedzieć, unikatowe naprawdę naszyjniki, bo myślę, że nie ma dwóch takich samych pozycji. Do tego torebka z Withena, ona tutaj też jest, jak widać, czarna z odrobinką złota, a buty to mm, panterkowe balerinki, ale tutaj, wiecie, działa akurat kwestia wygody. I co? A, no i na ręku mam jeszcze taki naszyjnik, który u mnie robi za bransoletkę, zrobiony tydzień temu przez Daluśkę na imprezie hawajskiej. No i o tak się prezentuje. Może jeszcze tutaj spróbuję. O, myślę, że teraz lepiej widać tutaj ten naszyjnik, kolczyki. Wydaje mi się, że dość fajnie to razem wygląda. I co? My ruszamy. Dzień dobry, witam się z Wami ciepło w ciepły, ale deszczowy dzień. Dzisiejsza stylóweczka z wykorzystaniem nowych spodni. Są takie szerokie, jak widać, spodniszcza, bardzo fajne. Dobrałam do tego wygodną beżową górę, naszyjnik ten, który był ostatnio, taki z kwiatki Ewki. W środku w ogóle jest wrzosik, tak dodam. I co? Torebka z Withena, w której pomieszczę klucze, telefon, chusteczki, portfel, ewentualnie skarpetki, bo wybieramy się też na salę zabaw. I jeśli chodzi o buty, pokazuję Wam, że dzisiaj mam na sobie nowiutkie, świeżutkie buty. Długo szukałam takich mokasynek nieco toporniejszych, eee, ale ciągle mi coś z rozmiarem nie leżało, bo były albo za małe, albo dużo za luźne. Tarę, bardzo fajne, to jest taką klamerką. Uważam, że jesienią, czy też tą wczesną wiosną będą fantastyczne.
Jakoś tak od razu dodają odrobinę wzrostu, ale naprawdę uważam, że są super. I co, tak się dzisiaj prezentuje. Kurtki zakładać nie będę, bo tak jak wspomniałam, jest ciepło, tylko że niestety od rana pada deszcz. Hej, dzień dobry wszystkim. My dzisiaj robimy sobie pociągową wycieczkę do Olsztyna. No i ja z tego tytułu stwierdziłam, że ubiorę się tak, wiecie, nieco na zaś, bo pogoda jest taka okej, ale wiecie, tu zawieje, więc zawsze lepiej jest mieć na sobie kurtkę. Dlatego dzisiaj wzięłam, założyłam tą moją ulubioną, taką krótszą, ale szerszą. Uważam, że ona ma naprawdę bardzo fajny fason. E, dalej mam na sobie taką całkowicie basicową bluzkę w prążki białą. Ona jest albo z lumpa, albo z Sinsaya, nie pamiętam, bo mam dwie bardzo podobne. E, dalej mam e, kolczyki. Kolczyki cytrynki. One myślę, że są takie dość e, urocze. E, taka torebka siatka, która w sumie pomieści wszelakie graty potrzebne mi czy też dziewczynom. Niżej mam na sobie spódnicę, którą szczerze mówiąc miałam zwrócić, ale ona gdzieś tam mi się zawieruszyła. Nie zdążyłam zrobić zwrotu, więc mówię, ok, jak już jest, to będę ją nosić. Ona ogólnie mi się od samego początku podobała, bo lubię mm, takie fasony maxi. Chciałam ją zwrócić z tego względu, że dni letnich było dość mało, więc mówię, nie wiem, czy jest sens mieć kolejną spódnicę, ale że wiecie, przegapiłam ten moment zwrotu, to stwierdziłam, ok, jak nie w tym roku, to posłuży mi na pewno w kolejnym. Na stopach mam takie moje płaskie sandałki, one mi towarzyszą w sumie od ślubu. One mają takie kryształki delikatne. Eee, I co? O, tak się dzisiaj prezentuje. Myślę, że tak mocno codziennie, ale też wygodnie, komfortowo. W sumie tak jak lubię.